Piątek, piąteczek, piątunia, dwudziestego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co przyniesie ten dzień dla niektórych już początek weekendu? Kochani, napięcie, ale to napięcie może być w różnych kwestiach. Napięcie nerwowe, co dalej z sytuacją, to będzie dla jednych, dla drugich napięcie uczuciowo-miłosne, napięcie podniecenia, napięcie oczekiwania na coś, napięcie takiej radości. Takie napięcia możemy dzisiaj mieć. W relacjach międzyludzkich macie unoszenie się w chmurach, więc zdecydowanie to napięcie dla większości z Was będzie takie wow, super, coś fajnego się dzieje. A unoszenie się w chmurach to zadowalające randki, super udane rozmowy i wszystko przebiegające raczej pomyślnie. To, co było ciężkie do rozwiązania, dzisiaj może się udać. Mamy tutaj piątkę pucharów, piątkę, która mówi o tym, że mamy złe samopoczucie, źle się dzieje, ale macie trójkę buław. Zobaczcie, wysprzątacie, wywalacie wszystko, co się wam nie tak dzieje dzisiaj. Odsuwacie, sprzątacie, po prostu w ogóle robicie jakieś porządki, czy to domowe, czy też życiowe. Macie na to siłę, moc i zdecydowanie. I to, co dzisiaj posprzątacie, zdecydujecie, to w przyszłości może przynieść pozytywne efekty. Jeden, dwa. Dla tych, co wybrali jeden, opieka. Dzisiaj siły wyższe się tobą opiekuje. Łap te szczęśliwe rzeczy i szczęśliwe zbiegi okoliczności. Dwa, droga. Najwyższa pora podjąć decyzję, co dalej. Życzę Wam cudownego piątku.